Witam wszystkich bardzo serdecznie. Czuć mocno, że zbliżamy się już do rozwiązania całej tej sytuacji. Do rozplątania tego głównego wątku. Nie zatrzymujemy się nawet na chwilę, przemy ostro do przodu. Co tu?
Trójca dwukrotnie wysyłała ludzi tropem proroka i dwukrotnie ludzie ci znikali. Prorok wywiózł boskie źródło z cesarstwa, ale nie miał do tego prawa. Ten akt herezji jest dla nas hańbą, dopóki przy życiu pozostają jego wyznawcy. Dlatego Trójca musi spróbować ponownie. Popełniłem straszliwe czyny i grzeszyłem, krzywdząc niewinnych ludzi tylko po to, by tu dotrzeć i odzyskać boskie źródło. Wiem, że Bóg mi przebaczy, bowiem wszystko, co czynię, czynię dla lepszej sprawy. Koniec jest bliski. Muszę tylko przeżyć ostatnią bitwę, a dzieło Trójcy wreszcie się dokona.
Okej. Kolejny.
Generale, zauważyliśmy w nocy coś dziwnego. Nasz obóz jest nad miastem Kitież i widzieliśmy przygotowania do najazdu. Nadal sądzą, że zaatakujemy z góry i nie spodziewają się natarcia od strony przełęczy w odległej części doliny. Śpieszę jednak przekazać, że w wieży w środku miasta przygotowali dla nas coś osobliwego. Widzieliśmy, jak setki uzbrojonych żołnierzy wchodziły na wieżę, a potem na niebie rozbłysło światło. Usłyszeliśmy dźwięk mrożący krew w żyłach. Brzmiało to jak wycie armii wygłodniałych upiorów. Potem żołnierze zeszli na dół. Nie wiem, co takiego jest na szczycie tej wieży. Myśleliśmy, że skarbiec, ale zdaje się, że to coś zupełnie innego.
Boskie źródło. Super. I jeszcze artefakcik. Okej, dokumenty mamy wszystkie. Artefakcik będzie gdzieś pewnie. A nie. Okej, okej. Jest tu.
To wygląda wyjątkowo dziwnie. Widać tu akcenty scytyjskie, ale wygląda to jak... Nie, to niemożliwe.
Jak co? Jak co wam to wygląda? Dajcie znać w komentarzu.
Chlast. Tu powrót na dół, jakby ktoś chciał. A my nie chcemy. O, wejście do Kitieży. Kitieżu. Wejście do miasta. Do starożytnego miasta. Ałała. Zaginione miasto. O, jakaś krypta. Okej. Jakaś krypta, jakaś jaskinia.
Lara! Lada chwila przebiją się przez lód.
Powstrzymacie ich?
Możemy najwyżej ich opóźnić. Zobaczymy się po drugiej stronie.
Mhm. No wyjrzyjmy sobie tutaj.
Komnata dusz. Boskie źródło musi tam być.
Wow.
Wygląda na to, że droga do centrum miasta jest za tą bramą.
Wejście do miasta Kitież.
Nie wiedziałam, czego się spodziewać po nieśmiertelnej istocie, ale Jacob jest taki ludzki. Przez te wszystkie lata na pewno wiele widział. Zgromadził tyle wiedzy i doświadczeń. Aż trudno to pojąć. A jednak przez całe pokolenia okłamywał swój lud. Wszystko w imię tej tajemnicy. Jakie cudowne możliwości kryje w sobie boskie źródło? Czy ludzie w końcu poznają prawdziwą naturę duszy? A może dokonają niesamowitego odkrycia naukowego? Jedno jest pewne. Nie może wpaść w ręce Trójcy.
No, tak by było lepiej.
Coś fajnego? Chyba nie. Zostajemy przy oddechu śmierci. Co możemy ulepszyć tutaj? Stabilizowanie odrzutu, pojemny magazynek. W sumie wolałbym stabilizowanie odrzutu tutaj. W shotgunie obrażenia jak najbardziej. I to jest tyle. Ekwipunek już nic. <laughs> Instynkt łowcy, powrót do natury. Same badziewie. Weźmy strzały z napalmem. Tu w ogóle leży dokument.
Zawiodłem. Nie znajdę przebaczenia za moje grzechy. Splugawiłem ręce krwią w poszukiwaniu proroka, a teraz wszystko przepadło. Podczas oblężenia ludzie proroka zrobili coś niewiarygodnego. Wycelowali broń w lodowce i pogrzebali własne miasto. Zarówno żołnierze Mongołów, jak i ludzie proroka zginęli pod lodem. Chan i jego horda wojowników nie żyją. Mieszkańcy Kitieżu są ranni i rozproszeni. Tylko ja przeżyłem w sercu tego miasta. Towarzyszy mi armia nieśmiertelnych proroka. Ich oczy płoną piekielnym ogniem. Nawet teraz polują wśród ruin na ocalałych najeźdźców.
Zastanawiam się, co się z nimi stało, dlaczego oni są tacy agresywni, skoro Jacob jest taki ludzki. Czy jest na to jakieś uzasadnienie? Ale tego się pewnie nie dowiemy. Siuch. Siuch. Nie chcę Lara patyczków.
Nieśmiertelni patrolują ulice. Nie mogą mnie zauważyć.
Lub... Aha, oni się zmieniają w te cegły.
Ale za wielu to ich tu nie widać. To ciekawe, czy jeżeli oni się zamieniają w te cegły, to będą w stanie wyczaić, że to ktoś leży, nie? Żeby przejść do szukania przeciwnika. Słychać jakiegoś blaszaka tutaj. Słychać, ale nie widać. O! Co jest, gościu? Laro, nie zdaro. Dobra. Tam widzę jakiś plakat, jak to Lara mówi.
Niewiarygodne. Stylistyka tego malunku przypomina antyk. Ale tu widać pociąg. To przybycie Sowietów.
Okej. O! Zasoby. Nie wiem, poszedłbym na otwartą konfrontację z nimi. Nie wiem, czy jest ich tu dużo, czy nie.
Mongolskie pismo. Nie jestem w stanie tego odczytać.
Okej. Puszka. Zasoby. Też puszka. Gdzie my idziemy? W przeciwnym kierunku. Okej. Słychać gdzieś blaszaka kolejnego.
Au. No i kurde, Laro, co ty ćwiczysz, no? Paranoja. Te sterowanie w tej części, jak kiedyś ogrywaliśmy to sobie na streamach jeszcze z peceta, to ja już mówiłem, co o tym myślę. W jedynce jest świetne i w trójce też jest bez zarzutów.
Dzwonki alarmowe. Muszę się nimi zająć.
A dwójka to... Co za dzwonki alarmowe? Gdzie? Co? Jak? A że to? Trzeba tu najpewniej wejść. No to wyzwanie tylko. A wyzwania są tu 4, nie? No można w sumie po drodze łapać te dzwony. Tu jest kolejny. Także w sumie czemu nie? Ale jeszcze raz, wszystko wszystkim, ale gdzie my idziemy? Idziemy tam. Nie przyczepisz tego, co? Bez szans. Nie chcę Lara patyczków. A ma strzały? Ma.
Tu jest dwóch brzydali. Łe. Dostał w czapę. O. No nie złapię go. W razie W damy dwie tutaj. Okej. Co tu mamy? Dzwon. Dobra, ruszamy. Do tej bramy, nie? Aha.
Szlag! Strzelają do mnie! Może mogę wykorzystać ich, by zniszczyć bramę.
O! Artefakcik.
W sakwie jest kawałek krzemienia. Służył do krzesania ognia. Każdy z mongolskich żołnierzy musiał być samowystarczalny.
Okej. Odsłaniaki.
Weźmy tu. A nie są tacy nieśmiertelni, naprawdę. Fajnie. No dobre zbroje mają. Nie chcę lara patyczków, okej. Jak mogę się dostać na górę? Tędy. Też taki naciągany skok, nie? No kurde, co, za nisko? A, tu. Nie było tematu. BBBB. A gdzie jest jego kaseta? A, to jesteśmy tutaj. Mhm.
Muszę wyważyć bramę.
Czyli teraz tak. Jak?
Mogę użyć tego, aby wymierzyć trebuszem.
Jakieś koło czy coś?
O. Ruszę, aby celować.
Dobrze. Teraz muszę wystrzelić.
To ładujemy. Pa. Za wysoko. A może i nie. Ui.
Udało się.
Jak się udało, to się udało. Nie ma co roztrząsać. Taka Kitież, nie? Dobra. Jest obóz. Z obozu sobie skorzystamy.
Laro, prawie cię straciłem jeszcze zanim pierwszy raz wziąłem cię na ręce. Ty jednak walczyłaś, pełna determinacji, aby żyć, oddychać, zacisnąć małe piąstki i obudzić cały szpital krzykiem. To był najwspanialszy dźwięk, jaki w życiu słyszałem. Gdy wróciłem do domu tej mroźnej nocy, usmażyłem sobie stek. Potem wypiłem pół butelki whisky, próbowałem zrobić karple z rakiet tenisowych, a w końcu zasnąłem razem z kotem. Byłem taki szczęśliwy.
Słyszałam tę historię z 10 razy i chętnie wysłuchałabym jej kolejne 10. Szkoda, że ta radość nie mogła trwać wiecznie. Szkoda, że nie mieliśmy więcej czasu.
Co możemy wrzucić do pistoletu? To jest rękojeść ergonomiczna i bierzemy ją. Za dużego wyboru nie było, nie? Czy coś tutaj przy obozie możemy znaleźć? No chyba nie za bardzo. Okej, w takim razie zakończymy sobie odcinek. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczyska.